Dziewiątego sierpnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku w lodowym sercu Karakorum dwunastu alpinistów rozbijało obóz czwarty na K dwa. Wśród nich była kobieta, już znana z tego, że rzucała wyzwanie niemożliwemu, Alison Hargreaves. Marzyli o szczycie, ale na tej górze marzenia zazwyczaj miały swoją cenę i prawie zawsze tą ceną było życie. Kilka godzin później ciała spoczywałyby na zboczach tak zwanej Dzikiej Góry, a wśród nich znalazłoby się ciało Alison. Nie wiedziała, że jej los zostanie przesądzony podczas zejścia. I to nie jest tylko jej historia. Prawie dwadzieścia cztery lata później syn, którego Alison zostawiła, wybrał tę samą drogę i spotkał ten sam koniec, matka i syn. Dwa losy naznaczone tragediami, które do dziś odbijają się echem w świecie alpinizmu. Ale aby zrozumieć tamtą noc, musimy cofnąć się w czasie, wrócić na początek. Alison urodziła się w Wielkiej Brytanii. Od dziecka zdawało się, że słyszy wołanie gór. Mając zaledwie dziewięć lat, zostawiała to rodziców w tyle podczas wędrówek na Ben Nevis, najwyższy szczyt Szkocji. Jakby to wysokość była jej prawdziwym domem. W wieku trzynastu lat ciekawość zamieniła się w pasję. Wspinaczka stała się centrum jej życia. Była jedyną rzeczą, która rozpalała jej duszę, podczas gdy szkolna rutyna ją dusiła. Ale był jeden problem. Jej rodzice byli szanowanymi matematykami w Oksfordzie. Oczekiwali, że córka pójdzie tą samą drogą. Wzory, egzaminy, prestiżowe uniwersytety. Alison nie zamierzała zaakceptować tego losu. Może to był bunt środkowego dziecka, a może czysta determinacja, ale nie zamierzała zrezygnować ze swoich marzeń. Mimo że miała wyniki pozwalające dostać się na dowolny uniwersytet, podjęła nieoczekiwaną decyzję. Nie zapisała się. Wybrała całkowite zanurzenie w świecie gór. To nie było łatwe, ale była to decyzja, która ukształtowała jej życie. Aby utrzymać ten sen, zaczęła pracować w sklepie ze sprzętem wspinaczkowym i właśnie tam poznała Jima Ballarda. On także się wspinał, ale pogodził się z tym, że pozostanie tylko sprzedawcą. Ona nie. Alison chciała więcej. Mając osiemnaście lat, opuściła dom rodziców i zamieszkała z Jimem. I ten związek stał się punktem zwrotnym. To z nim przestała być tylko ambitna, a stała się prawdziwą alpinistką. Każda podróż w Alpy była nową szansą. Okazją, by udowodnić nie tylko sobie, ale i światu, do czego jest zdolna. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku, zaledwie cztery lata później, jej dorobek już imponował. Tak bardzo, że została przyjęta do Alpine Club, jednej z najstarszych i najbardziej prestiżowych organizacji alpinistycznych. Wspinaczka przestała być tylko pasją, stała się misją, chciała zapisać swoje imię w historii. I udało się. Jeszcze w tym samym roku zdobyła szczyt Kangtega w Nepalu.
Była pierwszą Brytyjką, która stanęła na jego wierzchołku i co więcej, pokonała północno-zachodnią ścianę, stromą, lodową i śmiertelnie niebezpieczną trasę. Drogę, której nikt nie odważył się spróbować. To nie było tylko osobiste zwycięstwo. To była deklaracja. Mając dwadzieścia dwa lata, Alison pokazała, że ma umiejętności techniczne, wytrzymałość i odwagę, by przełamywać bariery. Jesienią tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku wróciła do Nepalu. Cel Ama Dablam, mający sześć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt pięć metrów. Dotarła do wysokości pięciu tysięcy siedmiuset metrów. Szczyt był już blisko, ale postanowiła się zatrzymać. Roztropność okazała się ważniejsza. To nie była porażka. To była dojrzałość. Dowód na to, że odwaga nie wyklucza rozsądku. Mimo to wciąż brakowało jej uznania. Bez sponsorów, bez zasłużonej sławy, pozostawała prawie niewidzialna. Ale wszystko zmieniło się w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Mając dwadzieścia cztery lata, Alison zmierzyła się z jedną z najbardziej budzących lęk ścian Alp, północną ścianą Eigeru. I ta wspinaczka nie tylko zmieniła jej karierę, na zawsze zmieniła sposób, w jaki postrzegał ją świat. To był imponujący wyczyn i nie tylko ze względu na trudności techniczne. Alison wspięła się na tę ścianę, będąc w szóstym miesiącu ciąży. Wieść rozeszła się błyskawicznie, ale zamiast braw przyszła burza. Tabloidy, ostre krytyki, oskarżenia o brak rozsądku. Alison się nie przestraszyła. Spojrzała w kamery, uniosła podbródek i odpowiedziała: byłam w ciąży, a nie chora. Krótko, prosto. Przekaz od kogoś, kto nie pozwalał nikomu wyznaczać swoich granic. Ale za kulisami życie było dalekie od łatwego. Interesy Jima, jej męża, upadały. Długi się mnożyły, a Alison liczyła, że dzięki tak wielkiemu rozgłosowi pojawią się sponsorzy. Nie pojawili się. Rodzina straciła dom i musiała zacząć od nowa w Szwajcarii. To tam Alison na pewien czas zamieniła światowe szczyty na codzienność matki. Opiekowała się Tomem, później także Kate, urodzoną w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku. Wstawała wcześnie, prowadziła dom, pracowała w lokalnej szkole. Przez moment wydawała się zapomniana, a dla wielu wyglądało to tak, jakby zrezygnowała z życia alpinistki. Ale Alison nigdy się nie poddała. Ona tylko czekała na odpowiedni moment. I ten moment nadszedł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku. Nagle wróciła. Z projektem niemal niemożliwym. Wspiąć się samotnie na sześć wielkich północnych ścian Alp w jednym letnim sezonie. Eiger, Matterhorn, Grandes Jorasses, Petit Dru, Piz Badile i Cima Grande di Lavaredo. Sześć potworów z kamienia i lodu. Sześć murów, które już wcześniej pokonały całe pokolenia.
alpinistów. Alison zwyciężyła wszystkie. I więcej. Ukończyła każdą wspinaczkę w mniej niż dwadzieścia cztery godziny. To był spektakularny powrót. Krzyk do świata. Nie tylko wróciła. Wróciła silniejsza niż kiedykolwiek. Tom, wciąż chłopiec, musiał patrzeć na te zdjęcia z oczami pełnymi blasku. Może właśnie wtedy zrozumiał, że jego matka nie była taka jak inne, że nosiła w sobie coś niezłomnego. W końcu pojawili się sponsorzy. I Alison stała się nie do zatrzymania. Była pierwszą kobietą, która samotnie zdobyła Cross Spur w Grandes Jorasses w zaledwie jeden dzień. Pierwszą Brytyjką, która pokonała północną ścianę Liskammu. I jeszcze rzuciła wyzwanie Super Couloir na Mont Blanc du Tacul. Każde zwycięstwo wzmacniało jej nazwisko jako synonim odwagi. A potem w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku poszła jeszcze dalej. Ogłosiła śmiały projekt Trzy giganty. Trzy najwyższe i najbardziej śmiercionośne góry planety. Everest, K dwa, Kangchenjunga. Misja brzmiała prosto, ale była prawie niemożliwa do wykonania. Zdobyć wszystkie trzy samotnie, bez użycia butli z tlenem. Świat patrzył w milczeniu. Jedni z podziwem, inni z niedowierzaniem. Alison zaczęła od Everestu. Podczas pierwszej próby wycofała się. Palce zdrętwiały. Ryzyko było realne i wiedziała, żadna góra nie była warta jej życia. To było mądre wycofanie. Przypomnienie, że nawet najodważniejsi wiedzą, kiedy się zatrzymać. Być może właśnie wtedy Tom zrozumiał, jego matka była silna, ale nie niezniszczalna. Rok później Alison wróciła. Zdeterminowana, nieustępliwa. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku stanęła na szczycie Everestu. Samotnie, bez dodatkowego tlenu. Pierwsza kobieta, która dokonała takiego wyczynu. Kamień milowy w historii. Świat bił brawo, była promienna, ale nie było czasu na świętowanie. Następny cel już był wyznaczony. K dwa. Tylko że K dwa nie jest jak Everest. Choć niższy o prawie trzysta metrów, żąda znacznie bardziej okrutnej ceny. Nie ma łatwych dróg. Każdy metr wymaga techniki. Każda ściana skrywa śmiertelny upadek. A pogoda nieprzewidywalna, bezlitosna. Jeden na czterech, którzy docierają na szczyt, nigdy nie wraca. Dlatego K dwa nazywany jest dziką górą. Alison znała te liczby, znała ryzyko. Mimo to zdecydowała się zaryzykować. Samotnie, bez dodatkowego tlenu.
Latem tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku pożegnała się z Jimem. Przytuliła Toma, mającego sześć lat, ucałowała małą Kate i wyruszyła. Baza pod K dwa była zatłoczona. Hiszpanie, Nowozelandczycy, Amerykanie, Meksykanie. Wszyscy czekali na to samo okno pogodowe, ale pogoda nie współpracowała. Śnieżyce zasypywały całe namioty. Wiatr wył bez litości. Na K dwa cierpliwość to nie tylko cnota, to przetrwanie. A Alison umiała czekać. Czerwiec minął, lipiec również. Między podejściami docierała dwa razy do obozu trzeciego, raz do obozu czwartego. Wspięła się na osiem tysięcy sto sześćdziesiąt metrów i wycofała się. Testowała granice. Mierzyła każdy krok. Na początku sierpnia wszystko się zmieniło. Ekspedycje zaczęły rezygnować, namioty zwinięte. Alpiniści schodzili w milczeniu. Dziewiątego dnia pozostało tylko jedenastu wspinaczy gotowych spróbować szczęścia. Alison była wśród nich. Dotarli do obozu trzeciego i znaleźli tylko biały ślad. Lawina zmiażdżyła wszystko. Namioty zostały zasypane. Na K dwa nie ma bezpiecznego miejsca. Każdy kawałek ziemi może stać się ścieżką śmierci. Stracili godziny, próbując uratować to, co zostało. I ruszyli wyżej. Dwa dni później, jedenastego dnia, dotarli do obozu czwartego. I wbrew wszelkim przeciwnościom namioty przetrwały. Cud pośród chaosu. Grupa zdecydowała się odpocząć. Nikt nie odważyłby się atakować szczytu w stanie wyczerpania. Ostateczny atak rozpoczął się trzynastego dnia. Cel był tuż nad nimi, ale przed wąskim gardłem pięciu się wycofało. Wśród nich Peter Hillary, syn Edmunda Hillary'ego, pierwszego człowieka, który zdobył Everest. Peter spojrzał w niebo, poczuł ciężar powietrza i zawrócił. To była ostrożność. Wkrótce nadeszło wyjaśnienie. Od południa napływał ciepły front. Od północy schodził wyż. Kolizja miała być druzgocąca. Takie burze niosą huraganowe wiatry, niekończące się śnieżyce i śmierć jako towarzysza. Peter był już w drodze w dół, kiedy burza nadeszła. Pod czarną piramidą zmagał się z podmuchami przekraczającymi sto sześćdziesiąt kilometrów na godzinę. I wiedział, ci, którzy poszli dalej, nie będą mieli łatwej drogi. Pod wieczór grupa Alison dotarła na szczyt. osiem tysięcy sześćset jedenaście metrów. Udało jej się. Może wyobrażała sobie Toma, małego, trzymającego słuchawkę i czekającego na wiadomości. Może marzyła o radości, by powiedzieć, byłam na szczycie Dzikiej Góry. Ale na K dwa szczyt to tylko połowa drogi.
Zejście to moment, kiedy góra żąda swojej ceny, a burza już ich dopadła. Euforia zamieniła się w panikę. Gwałtowne podmuchy, widoczność zerowa. Każdy krok zaproszeniem do przepaści. Jeden po drugim jej towarzysze zaczęli znikać, porwani przez wiatr, pochłonięci przez śnieg. Alison szła dalej, walcząc, aż nadszedł jej czas. Na chwilę świat jakby się zatrzymał. Może przypomniała sobie męża, może zobaczyła twarze dzieci, albo wróciło wspomnienie uśmiechniętej dziewczynki biegnącej po Ben Nevis. A może po prostu zamknęła oczy i przyjęła, że góra będzie jej ostatecznym odpoczynkiem. Wiatr ją powalił. Ciało Alison Hargreaves zostało strącone w dół zbocza. Uderzenie było śmiertelne. Uraz nie dał szans. A lodowaty chłód tylko dokończył to, co góra już przesądziła. Ale tragedia nie pozostała na K dwa. Przekroczyła kontynenty i dotarła do małego domu, gdzie jej rodzina czekała na wieści. Jim Ballard odebrał telefon. Serce mu zaciążyło. Przed nim stała dwójka dzieci i okrutna konieczność powiedzenia, że matka już nigdy nie wróci. Kate miała zaledwie cztery lata i choć tak mała, wyglądało, że rozumiała. Tom, mający sześć lat, przeżywał to inaczej. W jego oczach ból był większy. To było jak wyrwanie ziemi spod nóg chłopca, który dorastał, widząc, jak matka zamienia bazy wypraw w place zabaw. Dla Toma góra nie była odległym marzeniem, była podwórkiem dzieciństwa. Po tamtym lecie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku ogarnęła go cisza. Kto spojrzał w jego oczy, widział głęboko wryty smutek. Pustkę, której nie wypełniały żadne słowa. Jim to zauważył i zrobił wszystko, by utrzymać żywą więź dzieci z matką. Niedługo po tragedii zabrał Toma i Kate pod K dwa. Chciał, aby poczuli z bliska potęgę, która zabrała Alison. Ktoś mógłby pomyśleć, że po utracie żony w górach Jim spróbuje trzymać dzieci z dala od ryzyka. Ale nie. Jim nigdy taki nie był. Kiedy Alison żyła, wspierał ją w każdej wyprawie, a gdy odeszła, przeniósł to wsparcie na dzieci. Pewnego dnia Tom wrócił ze szkoły i powiedział: chcę być alpinistą. Jim go nie powstrzymał, nie powiedział nie. Może w głosie chłopca usłyszał echo matki, a może po prostu był ojcem gotowym wspierać marzenia dzieci do końca. Tak czy inaczej Jim stał się partnerem, wspinaczkowym Toma. To on pomógł mu się wzmocnić. To on dał mu zachętę, której Alison nigdy nie miała na początku. Tom dorastał w ciszy, ale z płonącą pasją, jeszcze intensywniejszą niż u matki. W dwa tysiące dziewiątym roku rodzina opuściła szkockie Highlands i przeniosła się w Dolomity. Tom nie był już tylko obiecującym chłopcem. Był kompletnym alpinistą. Wspinaczka skalna, drogi mikstowe, dry tooling, sporty ekstremalne na śniegu Nic go nie ograniczało. Nie zadowalał się powtarzaniem tego, co inni już zrobili. Chciał otwierać własne drogi, nadawać im nazwy, zostawiać podpis balardów wyryty w skalnych ścianach. Eiger był dla Toma niemal drugim domem i miał ku temu symboliczny powód. Alison wspięła się na północną ścianę Eigeru, będąc z nim w ciąży. Więź była we krwi. W wieku dwudziestu lat Tom dokonał swojej pierwszej samotnej wspinaczki na tej górze. Otworzył drogę o długości dziewięciuset metrów. Nazwali ją Siedem Filarów Mądrości, na cześć T E Lawrence'a. Rok później wrócił na Eiger. Tym razem zmierzył się z zimą. Dokonał pierwszego samotnego wejścia drogą Polish Road na północnej ścianie. Tom szukał tego, co nieznane. Chciał być pierwszym, zdobywać dziewicze linie, zostawiać ślady. Ta sama iskra, którą miała jego matka, płonęła w kolejnym pokoleniu. Gdyby ktoś zapytał, zaprzeczyłby, że ścigał dziedzictwo Alison. Powiedziałby, że wspina się dla siebie, ale w głębi podobieństwo było niemożliwe do zignorowania. Trzy lata później przyszła kolej na Catinaccio w tysiąc dziewięćset Dolomitach. Tom wspiął się klasycznie drogą Olimpia, szukając idealnej linii. W tym samym roku otworzył kolejną drogę na Aiguille du Triolet w Alpach Berneńskich i nazwał ją z ironią: jeśli Jenis może, my też możemy. To był Tom w czystej postaci. Żartobliwy, bezpośredni i coraz bardziej szanowany. Jego sława eksplodowała między dwa tysiące czternastym a dwa tysiące piętnastym rokiem. To właśnie wtedy dokonał czegoś niemal niemożliwego. Zdobycie sześciu wielkich północnych ścian Alp w ciągu to roku samo w sobie byłoby imponujące. Alison dokonała tego latem, ale Tom poszedł dalej. Między grudniem dwa tysiące czternastego a marcem dwa tysiące piętnastego roku wspiął się samotnie na wszystkie sześć ścian. Zimą, bez zespołu, bez wsparcia. Wyczyn, który wydawał się niewyobrażalny. Tom pobił rekord matki i zapisał swoje imię wśród elity światowego alpinizmu. Gdyby Alison mogła go zobaczyć, poczułaby dumę bez końca. Zima w Alpach nigdy nie wybacza, ale to właśnie wtedy Tom pokazał, kim naprawdę był. Na północnej ścianie Eigeru zmierzył się z drogą Heckmaira, samotnie, i zszedł nią w zaledwie pięć godzin i trzydzieści osiem minut. Nawet będąc chorym. To nie była tylko technika, to była odwaga, to była żelazna wytrzymałość. Jego wyczyn został uwieczniony w filmie dokumentalnym Tom. Film obiegł świat. Zdobył nagrody w Anglii, we Włoszech, w Holandii, w Austrii i wielu innych miejscach. Tom nie był już tylko cudownym dzieckiem. Był symbolem, ale na tym nie poprzestał. W dwa tysiące szesnastym roku szukał nowych granic, wspinaczki mikstowej i drytulingu, stylu ekstremalnego, w którym alpinista używa raków i czekanów na nagiej skale. Traktuje kamień tak, jakby był lodem. Radykalne, ryzykowne i idealne dla kogoś takiego jak on. Tom nie tylko trenował, on otwierał nowe drogi. Tak było na północnej ścianie Civetta w Dolomitach. Wspinaczka licząca dwadzieścia sześć wyciągów, wyczerpująca, nazwana Dirty Harry. Potem wrócił na Eiger, stworzył kolejną drogę. Nazwali ją Titanic, imię na miarę brutalności tej linii, a wciąż było mu mało. W Dolomitach otworzył kolejną linię. Nazwali ją Linia ponad niebem. Przez lata uważana była za najtrudniejszą drogę dry toolingu na świecie. Tom stał się mistrzem tej sztuki, a każde zwycięstwo zdawało się popychać go ku jeszcze większym wyzwaniom. W tym momencie na scenę wkroczył Daniele Nardi, włoski alpinista. Zdeterminowany, ale naznaczony porażkami na wielkich górach. Daniele szukał kogoś, kto potrafił marzyć tak wysoko, jak Samak. Znalazł w Tomie idealnego partnera. Razem spróbowali zdobyć Lingsar w Pakistanie, górę o wysokości siedmiu tysięcy metrów z dziewiczymi drogami. Nie udało się, ale partnerstwo zostało przypieczętowane. W dwa tysiące dziewiętnastym roku wrócili w Himalaje. Tym razem celem był Nanga Parbat, dziewiąta najwyższa góra świata, siedem tysięcy osiemset dwanaście metrów i jedna z najbardziej śmiercionośnych na ziemi. Tam już ponad trzydziestu alpinistów zginęło, zanim ktokolwiek zdobył szczyt. Śmiertelność wynosiła dwadzieścia dwa procent. Lawiny, zerwania lodu, nagłe burze. Nic dziwnego, że przydomek był prosty. Góra zabójca. Daniele miał starą obsesję na punkcie Nanga Parbat. Chciał ją pokonać najokrutniejszą drogą, żebrem Mumeriego. Od tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego roku nikt nie zdołał się tamtędy wspiąć. Wszystkie próby kończyły się porażką albo śmiercią. To była droga niemożliwych. I to tam Tom dał się poprowadzić. W styczniu rozpoczęli wspinaczkę. Każdy krok był walką. Śnieg sięgał do pasa. Zbocza kryły niewidzialne pułapki. Lód mógł ustąpić w każdej chwili. W obozie pierwszym wykopali prowizoryczną platformę. Potem ruszyli do obozu drugiego, w połowie ściany. W końcu założyli jeszcze bardziej ryzykowne schronienie w szczelinie, na wysokości pięciu tysięcy siedmiuset metrów. Tam stanął obóz trzeci. Wiatr nie dawał wytchnienia. Wył przez pęknięcia, trząsł masztami jak kruchymi gałązkami. Himalaje zdawały się chcieć strącić ich z góry, ale Tom i Daniele trwali. Każda noc była bitwą, każdy świt prowizorycznym zwycięstwem, a mimo to posuwali się naprzód, krok po kroku, przeciw niemożliwemu.
Tom opisał warunki jako okropne. Eufemizm. Prawda była piekłem. Temperatury poniżej czterdziestu stopni na minusie. Podmuchy silne na tyle, by powalić człowieka. Śnieżyce, które zasypywały namioty w kilka minut. Próbowali wspinać się wielokrotnie i za każdym razem byli odrzucani. Ryzyko lawiny było stałe. Żebro Mameriego było obciążone śniegiem, zawieszonym niczym ostrze gotowe runąć. Podczas jednej z prób lód ustąpił tuż za nimi. Ścieżka, którą szli kilka minut wcześniej, zniknęła. Ostrzeżenie góry. Ale oni szli dalej. Dwóch pakistańskich alpinistów, którzy ich wspierali, zrezygnowało w lutym. Dla nich ryzyko było nie do zniesienia, ale Tom i Daniele zostali samotni. Dwójka przeciwko gigantowi lodu i kamienia. Dotarli na sześć tysięcy trzysta metrów, stamtąd widzieli całą ścianę Diamir. To był postęp, ale i okrutne przypomnienie o ogromie, który wciąż dzielił ich od szczytu. dwudziestego czwartego lutego Daniele zadzwonił do sponsora. Powiedział, że zejdą do obozu czwartego na wysokości pięć tysięcy dziewięćset metrów, by uciec przed burzą. Godziny później kolejna wiadomość. W rzeczywistości wrócą do obozu trzeciego i wtedy cisza. Przez dni żadnych wieści, żadnych znaków. Radio milczało, namioty puste. Rozpoczęły się poszukiwania. Alpinista Alex Txikon przeleciał nad rejonem, mierząc się z niestabilną pogodą i napięciami politycznymi na granicy Indii i Pakistanu. Śmigłowce przeczesywały zbocza, drony walczyły z wiatrem, a w bazie wszyscy modlili się o cud. piątego marca nadzieja się skończyła. Dron dostrzegł dwie nieruchome sylwetki, zamrożone w śniegu, na wysokości niemal pięciu tysięcy ośmiuset metrów. To byli Tom i Daniele, związani liną, nieruchomi, pochłonięci przez wieczną biel. Los został przypieczętowany i kryła się w tym okrutna ironia. Znaleziono ich zaledwie sto sześćdziesiąt kilometrów od miejsca, gdzie zniknęło ciało Alison dwadzieścia cztery lata wcześniej. Te same wiatry, które strąciły Alison z K dwa, wiały nad Tomem na Nanga Parbat, jakby matka i syn byli połączeni niewidzialną nicią, kręgiem, który tylko góra mogła zamknąć. Może ona go rozpoznała, może przyjęła go w ciszy. Zastanawiam się, czy była dumna, że widziała, jak Tom uhonorował krew, która w nim płynęła, że widziała, jak z odwagą podążał tymi samymi ścieżkami, które ją zaprowadziły do końca. I zastanawiam się, czy w tysiąc dziewięćset ostatnich chwilach Tom znalazł spokój. Czy ta pustka w oczach chłopca wreszcie zgasła, gdy spotkał się z matką? Matka i syn, dwa równoległe losy, dwa życia napędzane tą samą miłością do gór i tą samą furią gór. Czas mija, ale ich historie trwają, szeptane w bazach, opowiadane przy ogniskach, na zawsze zapisane w lodach Himalajów i Karakorum.
Na końcu opowieść o Alison Hargreaves i Tomie Ballardzie nie mówi tylko o śmierci. Mówi o pasji, o odwadze i o tym, jak góra, jednocześnie bezlitosna i wspaniała, może na zawsze połączyć tych, którzy odważyli się ją wyzwać. Dziękuję, że dotrwałeś do końca.